Nakręcenie całego odcinka, a z drugiej strony mam za dużo do pokazania, żeby Wam pokazywać to w szorcie. Dlatego pójdziemy w taką, w taką formę dzisiaj live'a. Live ze szkolenia. Jeżeli Wam się taka, taka forma spodoba, dajcie znać w komentarzu, czy jest ok, czy chcecie więcej takich materiałów. A dzisiaj Wam pokażę Filipa, jego pierwsza jazda na kategorii A jeden, pierwsza jazda na motocyklu w życiu. I tak sobie chłopak radzi mniej więcej po godzinie szkolenia. Przełączę tylko kamerę, żebyście widzieli. Widać, widać teraz. Filip sobie całkiem nieźle radzi. Doszliśmy już do tego etapu, kiedy jeździmy również na stojąco. Ma na razie sobie chwilę odpocząć, ma sobie zrobić parę ósemek na siedząco i właśnie sobie zaczyna stać. I na koniec, jeżeli oglądaliście mój film o yy, ósemce, czyli tam dwanaście kroków do perfekcji, to wiecie co, chwilę, co będzie za chwileczkę. Za chwileczkę Filip będzie jeździł na jednej nodze, ale dajmy mu chwilę, niech sobie odsapnie. I od razu ostrzegam, że będzie głośno za chwilę, dlatego że będę musiał krzyczeć do niego, żeby on usłyszał, więc e, wy możecie sobie na chwileczkę ściszyć odbiorniki. Filip, w zakręcie na stojąco, wstań jeszcze na chwilę. Odrywaj wewnętrzną nogę, cały ciężar ciała na zewnątrz. Czyli stajesz na zewnętrznej nodze, czyli teraz stajesz nie na tej, na zewnętrznej. Tak jest. Głowa się dalej ładnie obraca. Słuchajcie, będzie takie cięte kadry, bo nie chcę pokazywać innych szkół, innych kursantów, żeby ktoś mi nie zarzucił, że, że ich filmuję, więc musicie wybaczyć te, te cięte kadry. Dajcie znać w komentarzach, jak sobie Filip radzi, jak to, jak uważacie. No i napiszcie w komentarzach, czy chcecie więcej takich materiałów ze szkolenia w formie live'a. E, słuchajcie, ja sobie przełączę tylko kamerę. I tak jak mówiłem, króciutki filmik, dwie minutki, dwie i pół minutki na dzisiaj wystarczy. Zobaczymy, jeżeli będzie zainteresowanie, to więcej takich filmów będę puszczał. Na dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się. Aha, w sobotę nowy odcinek, ale to będzie odcinek z mechaniki dla laika. Jest już przygotowany, jest opublikowany, więc e, znaczy jest wrzucony, a będzie opublikowany w sobotę o dziesiątej rano. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć.